Jest wiele kazań, które wzywają do robienia spektakularnych rzeczy dla Boga czy w imieniu Boga. Na przykład ewangelizowanie na ulicy albo w pracy, wyjazd na misję, uzdrawianie, wypędzanie demonów, prorokowanie, zakładanie nowych kościołów, przemawianie do ludzi, wypływanie na głębie, jak to się mówi, poszerzanie granic czy wychodzenie ze strefy komfortu, tak? Wszystkie znamy to. Ale kiedy jednak słyszałeś kazanie o wykonywaniu może małych, rutynowych rzeczy, rutynowych czynów, ale z wiarą w Chrystusa? Czyli na przykład wspólny czas z synem lub córką, zrobienie posiłku dla domowników, punktualność, kiedy się z kimś umawiasz i dotrzymywanie obietnic, umów czy zobowiązań, codzienna modlitwa z rodziną, z żoną, z dziećmi, zaproszenie żony na randkę, odwiedzenie osoby chorej, może samotnej, telefon do kogoś, komu chcesz okazać troskę, zainteresowanie, udział w rodzinnych posiłkach, zaproszenie na kawę lub obiad osoby z kościoła, której jeszcze nie gościłeś w swoim domu, upominek może dla dziecka z twojej wspólnoty. Także Bóg buduje swoje królestwo poprzez twoją codzienną wierność w małych rzeczach, które wykonujesz.